Tajemnica starego O'Donnella. W obozie powitało łowców radosne szczekanie Dinga. Zaledwie Tomek zeskoczył z pony, pies już łasił się u jego stóp. Machając puszystym ogonem, domagał się zadośćuczynienia za nudę w czasie rozłąki. Tomek nie zabrał swego ulubieńca na forsowną wycieczkę w góry. Uradowany teraz gorącym przyjęciem, postanowił się z nim zabawić na brzegu strumienia. Zaraz też rozpoczęli wesołą gonitwę. Wkrótce Tomek rozgrzany bieganiem zrzucił ubranie i razem z psem wskoczył do wody. Dopiero po dwóch godzinach hasania zmęczeni, lecz zadowoleni z siebie, legli na ziemi w pobliżu zarośli. Tomek wyjął mały srebrny zegarek, który otrzymał na pamiątkę od wujostwa Karskich w dniu wyjazdu z Warszawy. Była dopiero trzecia po południu. Prześpię się trochę, postanowił, kładąc zegarek obok siebie na ubraniu. Niebawem zasnął zmęczony. Po jakimś czasie zbudziło go gwałtowne ujadanie Dinga. Rozgniewany pies biegał opodal zarośli i spoglądając w górę szczekał bez przerwy. Tomek chciał sprawdzić, jak długo trwała jego drzemka. Sięgnął po zegarek. Zdziwił się, gdy nie znalazł go tam, gdzie przed zaśnięciem położył. Przeszukał kieszenie, rozejrzał się po ziemi, lecz zegarek zniknął jak kamfora. Wtedy dopiero zwrócił uwagę na dziwne zachowanie Dinga. Na pewno ktoś podkradł się, gdy spałem i zabrał zegarek, pomyślał Tomek. Złodziej zapewne czmychnął w busz i dlatego Dingo tak się denerwuje. Zaniepokojony pobiegł do obozu. Po chwili powrócił z przyjaciółmi. Kto mógłby zabrać twój zegarek na tym pustkowiu? Zastanawiał się Bentley, obserwując Dinga. Nie ulega wątpliwości, że pies widział złodzieja. Dlaczego pozwolił mu odejść? Tony nie tracił czasu na rozmowy. Lustrował ziemię, wypatrując tropów domniemanego sprawcy kradzieży. Wkrótce przerwał poszukiwania, mówiąc: widzę tylko ślady chłopca i psa. Więc kto zabrał mój pamiątkowy zegarek? Denerwował się Tomek. Przecież Dingo biega bez przerwy przy zaroślach. Tam też prawdopodobnie skrył się złodziej. Tomek dobrze mówi, potwierdził Tony. Złodziej na pewno ukrył się w buszu. Tony, ktokolwiek by zabrał zegarek, musiałby pozostawić jakieś ślady na ziemi, powiedział Wilmowski. Tymczasem, jak sam mówisz, poza Tomkiem i Dingiem nie było tutaj nikogo. Gdyby złodziej chodził po ziemi, Dingo nie pozwoliłby zabrać zegarka, odparł tropiciel. Tony, czy podejrzewasz już kogoś? Dopytywał się Tomek podniecony słowami tropiciela. Myślę, że mały złodziej miał skrzydła i Dingo go widział, wyjaśnił Tony. Łowcy zdziwieni spojrzeli na tropiciela. Bentley pierwszy się zorientował w sytuacji. Czy posądzasz o kradzież altanniki? Zapytał. Tak właśnie myślę, odpowiedział Tony. Dingo naprawdę się denerwuje na widok ptaków, wtrącił Wilmowski. Czyżby one mogły zabrać zegarek? Jest to bardzo prawdopodobne, rzekł Bentley. Ptaki te budują w zaroślach małe ogródki z altankami, które przyozdabiają kwiatami, piórkami, muszelkami oraz wszelkimi błyskotkami. Tubylcy dobrze znają ich upodobania. Jeżeli zginie im jakikolwiek błyszczący przedmiot, przede wszystkim szukają go w pobliskich ogródkach altanników.
Zdaje mi się, że brak śladów i zachowanie dinga potwierdzają przypuszczenie Toniego, wtrącił Smuga. To jest możliwe, dodał Bentley. Ptak porwał zegarek i wzniósł się ponad zarośla. W ten sposób dingo stracił ślad. Denerwuje się, że nie może ścigać złodzieja. Jeśli tak jest w rzeczywistości, to już nigdy nie odzyskam zegarka, do którego się tak bardzo przyzwyczaiłem, powiedział Tomek z żalem. Nie trać nadziei, pocieszył go Bentley. Krajowcy australijscy potrafią tropić nawet ptaki i pszczoły w locie, a przecież Tony jest naprawdę mistrzem w swoim zawodzie. Obserwuj tylko jego zachowanie. Tony stał wyprostowany, śledząc przez pewien czas czujnym wzrokiem ptaki fruwające nad zaroślami, po czym spoglądając stale na nie, począł zagłębiać się powoli w niski busz. Szedł naprzód, przystawał, zbaczał, aż w końcu pochylił się i znikł wśród krzewów. Dopiero po dłuższej chwili powrócił na polanę. Zaproponował łowcom, aby się z nim udali. Wilmowski mocno ujął dinga za obroże. Wszyscy ruszyli za Tonym. Uszli nie więcej niż pięćdziesiąt kroków, tropiciel bowiem zatrzymał się przed dużą kępą krzewów. Ruchem ręki nakazał milczenie, pochylił się i rozsunął gałęzie. Tomek pośpiesznie zajrzał w głąb zieleni. W kolisku utworzonym przez krzewy znajdował się miniaturowy ogródek, otoczony kilkucentymetrowej wysokości płotkiem uplecionym z gałązek i trawy. W ogródku tym przy pięknie wygracowanych ścieżkach stały zbudowane z giętkich gałązek budki altanki o dwustronnych wejściach. Tak altanki, jak i ścieżki ozdobione były barwnymi piórami papug bądź kwiatami. W środku ogródka, otoczony kamykami, zbielałymi kostkami i piórami, leżał srebrny zegarek. Gromada ptaków nieco większych od wróbli wesoło hasała po ścieżkach. Niektóre kryły się w altankach, jakby się bawiły w chowanego, inne urządzały gonitwy, napełniając ogródek głośnym świergotaniem. Widzisz, jak prędko Tony odnalazł twoją zgubę? Szepnął Bentley do Tomka. Łowcy z zaciekawieniem obserwowali zabawę ptasich budowniczych oryginalnych ogrodów. Wreszcie Tony wyciągnął rękę w kierunku zegarka. Ptaki rozpierzchły się z piskiem, trzepocząc skrzydłami. Tropiciel zwrócił chłopcu zegarek, po czym rozbawieni przygodą powrócili do obozu. Jedynie Dingo był bardzo niezadowolony. Gniewnie spoglądał na wszelkie unoszące się w powietrzu ptaki. Była to już ostatnia przygoda Tomka na lądzie. Trzeciego dnia po powrocie z Góry Kościuszki łowcy wyruszyli do najbliższej stacji kolejowej w miasteczku leżącym na pograniczu stanów Nowej Południowej Walii i Wiktorii. Tam też załadowali klatki ze zwierzętami do pociągu odchodzącego do Melbourne, odległego o około trzysta kilometrów. Pociąg przejeżdżał przez tereny pokryte buszem, mijał gospodarstwa hodowlane, lecz Tomka nie zaciekawiły teraz widoki roztaczające się z okna wagonu. Siedział w kącie przedziału i rozmyślał z żalem, że oto skończyły się już emocjonujące przygody łowieckie. W Port Phillip, przystani morskiej odległej o kilka kilometrów od śródmieścia Melbourne, oczekiwał na nich aligator przygotowany do wyruszenia w morze.
Po powrocie do Europy Tomek miał rozpocząć w Anglii dalszą naukę. Oznaczało to dla niego nową rozłąkę z ojcem oraz życzliwymi starszymi przyjaciółmi. Obdarzony był jednak zbyt wesołym usposobieniem, aby mógł smucić się przez dłuższy czas. Wkrótce przypomniał sobie, że osamotnienie jego nie potrwa długo. Najprawdopodobniej w następnym roku wyruszą na wyprawę do Afryki. Smuga z pewnością dotrzyma przyrzeczenia i wyjedna, że i on będzie mógł pojechać. Na samo wspomnienie nowych przygód twarz Tomka wypogodziła się. W jak najlepszym nastroju wysiadł z pociągu na dworcu w Melbourne. Bentley, Tony, Smuga i Tomek zajęli się wyładowaniem klatek ze zwierzętami przeznaczonymi do wymiany w ogrodzie Towarzystwa Zoologicznego. Natomiast Wilmowski z pozostałymi uczestnikami wyprawy udał się dalej tym samym pociągiem aż do nabrzeża Port Phillip, ponieważ przywiezione zwierzęta należało jak najszybciej umieścić na statku. Wilmowski jako kierownik wyprawy musiał również sprawdzić, czy kapitan McDougall wypełnił właściwie wszystkie polecenia. Przede wszystkim chodziło o odpowiednie rozmieszczenie zwierząt na aligatorze i zaopatrzenie ich w dostateczną ilość żywności na długą podróż morską. Dopiero następnego ranka Wilmowski miał powrócić do śródmieścia Melbourne, aby dokonać wymiany w ogrodzie zoologicznym. Jeszcze przed przybyciem do Melbourne Bentley nalegał, aby łowcy rozgościli się w jego domu. Nie chcąc sprawiać kłopotu, nie skorzystali z propozycji. Wobec tego Bentley polecił im wygodny hotel na ulicy Berg, gdzie Smuga i Tomek mieli oczekiwać na przybycie Wilmowskiego. Po południu obydwaj, odświeżeni i przebrani po podróży, wyszli rozejrzeć się po mieście. Ulica Berg była zabudowana dwupiętrowymi domami z głębokimi podcieniami wychodzącymi na chodniki. W domach tych przeważnie mieściły się teatry, sale koncertowe, cyrki, restauracje i hotele. W porze popołudniowej ruch tu znacznie się ożywiał. Był to okres popularnych w Australii wyścigów konnych, na które przybywało wielu farmerów, nawet z bardzo odległych okolic. Łatwo ich było rozpoznać w barwnym tłumie przechodniów po niezbyt modnych ubiorach. Tomek i Smuga zatrzymali się u wylotu szerokiej ulicy, by przyjrzeć się białemu gmachowi parlamentu oraz pałacowi wystawy powszechnej z jego olbrzymią kopułą dominującą nad miastem. Potem szybko minęli opustoszałą o tej porze dzielnicę handlową i zagłębili się w ulicę Littleberg, zamieszkiwaną przeważnie przez Chińczyków. Powiewające nad sklepami szyldy z niebieskiego materiału ze złotymi napisami chińskimi zachęcały do oglądania egzotycznych wystaw. Podobnie jak w Portside, tak i teraz Tomek z upodobaniem zatrzymywał się przed sklepami. Podczas wędrówki po mieście dwaj przyjaciele wstąpili do kawiarni na podwieczorek. Tomek skorzystał z wolnej chwili i napisał do Sally Alan list, w którym wspomniał o wycieczce na Górę Kościuszki oraz przesłał jej pozdrowienia od siebie i Dinga. Po przyjemnie spędzonym dniu podróżnicy udali się na przedstawienie do cyrku, po czym wrócili do hotelu.
Następnego ranka Bentley przybył po nich jeszcze przed godziną dziewiątą, a wkrótce po nim zjawił się również Wilmowski. Oznajmił z zadowoleniem, że kapitan McDougall wywiązał się doskonale z powierzonego zadania. Wszystkie zwierzęta przywiezione z Port Augusta czuły się zupełnie dobrze. Po uzupełnieniu zapasów odpowiedniego dla nich pożywienia statek mógł bez przeszkód wyruszyć w drogę powrotną. Bentley natychmiast zaofiarował się ułatwić zaopatrzenie w prowiant. Grupka Polaków razem z Bentleyem udała się powozem do ogrodu Towarzystwa Zoologicznego, aby dokonać wymiany zwierząt. Podczas jazdy podróżnicy z podziwem przyglądali się pięknie zbudowanemu, rozległemu miastu leżącemu na obu brzegach rzeki Jera. Handlowe i przemysłowe śródmieście było otoczone szerokim wieńcem wspaniałych ogrodów, za którymi rozciągały się również pełne zieleni przedmieścia. Tutaj wśród drzew bielały wygodne domki mieszkańców miasta. Kierując się na północ, minęli ogrody Carltona, przebyli skwer Lincolna i zagłębili się w Park Królewski. W parku tym, między wieloma atrakcjami, mieścił się ogród Towarzystwa Zoologicznego, którego zarządcą był Bentley. Zwierzyniec udostępniano dla publiczności jedynie w ściśle określone dni. Z tego powodu zwierzęta korzystały z dość dużej swobody. Niektóre z nich przebywały tam niemal całkowicie na wolności, nie zdradzając chęci ucieczki. Tomek po raz pierwszy ujrzał ogród zoologiczny, można więc sobie wyobrazić, z jakim zaciekawieniem przyglądał się wszystkim zwierzętom. Największą radość sprawił mu widok słonia przywiezionego na aligatorze z Cejlonu. Wspaniałe zwierzę przyzwyczaiło się już do nowych warunków bytowania, a ze względu na swą wielką łagodność stało się ulubieńcem najmłodszych mieszkańców miasta. Tomek twierdził, że słoń musiał go poznać, gdyż bez zachęty pomógł mu trąbą wspiąć się na swój grzbiet. Wilmowski wskazywał, które okazy ptaków chciałby otrzymać w zamian za skalne kangury i niedźwiadki koala. Bentley nie robił żadnych trudności. Ponadto polecił obsłudze ogrodu dostarczyć ptaki w klatkach na statek. Z ogrodu łowcy udali się do Muzeum Narodowego, zaopatrzonego w bogate zbiory fauny z całego kontynentu. Tutaj Wilmowski i Smuga spędzili kilka godzin na oglądaniu oryginalnych eksponatów. Oprowadzał ich dyrektor muzeum, który nie szczędził im swych rad w związku z organizowanym działem fauny australijskiej w ogrodzie zoologicznym w Europie. Dopiero późno po południu wracali do hotelu. Ku ich zdziwieniu powóz zatrzymał się przed piękną willą otoczoną dużym ogrodem. Musicie mi panowie wybaczyć, lecz na prośbę matki dokonałem na was zamachu. Znajdujecie się przed moim domem. Dopiero jutro wieczorem odzyskacie wolność. Nie możecie nam odmówić tej przyjemności, powiedział wesoło Bentley. To już moje drugie porwanie w Australii, zawołał Tomek. Wśród ogólnej wesołości wysiedli z powozu, a gdy weszli do domu, zastali w salonie bosmana Nowickiego zajętego ożywioną rozmową z matką Bentleya. Okazało się, że gościnny zoolog, odsyłając klatki z ptakami na statek, załączył zaproszenie dla bosmana, zapewniając go z góry o zgodzie kierownika wyprawy na opuszczenie aligatora. W ten sposób wszyscy Polacy uczestniczący w wyprawie znaleźli się w domu Bentleyów.
Wieczór i następny dzień minęły nadzwyczaj szybko. Pani Bentley okazała się bardzo miłą i gościnną kobietą. Wypytywała rodaków o Warszawę, interesowała się przeżyciami Tomka w czasie wyprawy i nawet namawiała go usilnie, aby pozostał w Australii. Pożegnalny obiad był prawdziwą ucztą. Zaproszono na niego Toniego, który szczególną sympatią darzył małą głowę. Kiedy podróżnicy przygotowywali się już do powrotu na statek, Bentley ofiarował Tomkowi na pamiątkę prawdziwy bumerang, dzidę i tarczę. Ofiarowanie bumerangu przez Australijczyka ma u nas specjalne znaczenie, powiedział Bentley, wręczając piękny dar. Ma to oznaczać, wróć do nas, jak powraca bumerang. Będziesz zawsze naszym najmilszym gościem. Chłopiec wzruszony uściskał Bentleya i jego matkę, obiecując napisać do nich po przybyciu do Europy. Po serdecznym pożegnaniu łowcy udali się wprost na dworzec, gdzie wsiedli do pociągu, który dowiózł ich do Port Phillip. Powrót na statek uradował Tomka do tego stopnia, że ojciec z trudem nakłonił go do udania się na spoczynek. Oczywiście Dingo zamieszkał z nim w jednej kabinie, gdyż chłopiec nie chciał rozstać się ze swym ulubieńcem. Zaledwie zajaśniał dzień, Tomek zerwał się z łóżka. Razem z Dingiem rozpoczął wędrówkę po wszystkich zakamarkach statku, spędzając najwięcej czasu w pomieszczeniach zwierząt. Z wyjątkiem dziobaków, które mimo największych starań załogi nie dojechały żywe do Europy, zwierzęta czuły się znośnie. Mały kangurek oswoił się już z widokiem ludzi. Wychodził nawet z klatki, w której przebywał z wojowniczą matką i brał pożywienie z rąk obsługi. Tomek gorliwie pomagał w karmieniu zwierząt i dopiero basowy ryk syreny okrętowej wywabił go na pokład. Nadeszła chwila odjazdu. Aligator, zwolniony z uwięzi, wolno oddalał się od brzegu. Zadudniły maszyny. Wkrótce statek wypłynął z zatoki w otwarte morze. Brzegi Australii roztapiały się w dali. Tomek udał się teraz do kabiny, ponieważ po powrocie z wyprawy nie zdążył nawet rozpakować swych rzeczy. Przede wszystkim zawiesił nad łóżkiem obok własnej broni palnej otrzymane od Bentleya dzidę, bumerang oraz tarczę. Następnie rozłożył na podłodze wyprawioną skórę tygrysa, po czym z zadowoleniem rozejrzał się po pokoju. Wydawało mu się, że gdyby Irka mogła przypadkowo znaleźć się w jego kabinie, to na pewno orzekłaby, iż pachnie w niej prawdziwą dżunglą. Z kolei otworzył walizkę, aby umieścić swe ubrania w ściennej szafie. Na samym dnie walizy ujrzał już zapomniany, dziwny dar starego O'Donnella. Ciężki kawał gliny leżał owinięty w niezbyt świeżą kraciastą chustkę. Tomek uśmiechnął się, biorąc do ręki zawiniątko. Zgodnie z przyrzeczeniem danym poszukiwaczowi złota, mógł się obecnie przekonać o właściwościach tej ciężkiej gliny.
A to dziwak z pana O'Donnella, pomyślał. Na pewno spłatał mi jakiegoś figla. Trzeba sprawdzić, na czym ów figiel polega. Wybiegł do łazienki po morską wodę. Powracając z kabiny z miską napełnioną do połowy zielonkawą wodą, spotkał na korytarzu ojca i Smugę. Czy już się rozpakowałeś? Zapytał ojciec. Właśnie uporządkowałem moje rzeczy. Wstąpcie na chwilę do mnie, a zobaczycie coś zabawnego, odparł Tomek. Weszli razem do kabiny. Dingo przywitał ich machnięciem ogona, a Tomek postawił miskę na stole, mówiąc: Pamiętasz, tatusiu, po powrocie z polowania na skalne kangury poleciłeś mi udać się do obozu poszukiwaczy złota z zapytaniem, czy nie potrzebują naszej pomocy. Otóż podczas pożegnania starszy pan O'Donnell wręczył mi dziwny upominek. Był to kawał gliny znalezionej w parowie. Ma ona nabierać specjalnych właściwości po zanurzeniu w morskiej wodzie. Pan O'Donnell polecił mi nie mówić nikomu o podarunku i prosił, abym go obejrzał dopiero na statku. Prawdę mówiąc, zapomniałem o nim. Dopiero teraz podczas rozpakowywania bagażu znalazłem bryłę gliny na dnie walizy. Na pewno pan O'Donnell zażartował sobie ze mnie, mówiąc, że ten upominek sprawi mi wielką niespodziankę. Mimo to przyniosłem zgodnie z jego poleceniem trochę morskiej wody i zaraz sprawdzimy, co miały znaczyć jego słowa. Tomek rozsupłał węzeł chustki i wrzucił nieforemny kawał gliny do wody. Po chwili pochylił się nad miską. Ojciec i Smuga, zdziwieni opowiadaniem chłopca, również pochylili się, aby lepiej widzieć. Ha, zaraz w parowie pomyślałem, że pan O'Donnell zażartował ze mnie, odezwał się Tomek. Glina nie zmienia wyglądu pod wpływem morskiej wody. Najlepiej zrobię, wylewając za burtę wodę razem z tym śmiesznym darem. Poczekaj chwilę, zatrzymał go Smuga. Może się mylę, lecz... Zanurzył rękę w wodzie i wyjął bryłę. Ważąc ją na dłoni jak na szali wagi, dodał: za ciężka jak na ziemię. Znów zanurzył dłonie w wodzie i zaczął rozgniatać glinę. Cienka, czerwona warstwa ziemi rozkruszyła się teraz. Po chwili podał Wilmowskiemu ciemno-żółtą bryłę, mówiąc: oto niespodzianka zapowiedziana przez O'Donnella. Do licha, przecież to wygląda jak bryła złota, zawołał Wilmowski, oglądając podarunek. Bo też to jest prawdziwy duży nugget, powiedział Smuga. Słyszałem, że kilkanaście lat temu znajdowano w Australii potężne bryły złota. No, Tomku, nie możemy powiedzieć, że O'Donnellowie nie byli warci tego, co zrobiłeś dla nich. Podły człowiek nie zdobyłby się na taki królewski dar. Czy to naprawdę złoto? Nie dowierzał Tomek, zdziwiony odkryciem Smugi. Nie ma wątpliwości, Tomku. To jest prawdziwe złoto, odparł nie mniej zdziwiony ojciec. Wydaje mi się, że jest to istotnie wspaniały dar.
Co ja mam z tym zrobić? Zafrasował się chłopiec. Możesz sprzedać złoto, a otrzymane za nie pieniądze złożysz w banku. Będziesz miał do dyspozycji ładną sumkę, gdy podrośniesz, doradził ojciec. Tomek zastanowił się przez chwilę, po czym zawołał z ożywieniem. Już wiem, co zrobimy ze złotem. Urządzimy za nie samodzielną wyprawę do Afryki. Obydwaj mężczyźni spojrzeli na siebie zaskoczeni tym pomysłem. Co myślisz, Janie, o tej propozycji? Zagadnął Wilmowski. Mała głowa nie jest pozbawiona rozsądku, odparł Smuga. Warto się zastanowić nad tym projektem. Porozmawiamy na ten temat w odpowiednim czasie, powiedział Wilmowski. To wspaniale, tatusiu, ale nie chcę więcej widzieć złota, które przypomina mi to straszne wydarzenie w Parowie, zawołał Tomek, a po chwili zastanowienia zapytał. Tatusiu, pan Smuga zaprosił mnie na wyprawę do Afryki. Czy pozwolisz, żebym z wami pojechał? Jeśli będziesz się dobrze uczył, to pojedziesz do Afryki, odparł ojciec. Zaraz po powrocie do Europy odwiozę cię do szkoły. Mam nadzieję, że nadrobisz opóźnienie w nauce. Prędzej jak w maju przyszłego roku i tak nie będziemy mogli wyruszyć na nową wyprawę. Niektórych przedmiotów mogę się uczyć już teraz na statku, mówił Tomek z zapałem. Na pewno nadrobię wszystkie zaległości. Ojciec i Smuga z radością słuchali tych zapewnień. Wierzyli, że Tomek potrafi dotrzymać przyrzeczeń. Nie zawiedli się na nim. Już od następnego dnia ambitny chłopiec zamykał się w kabinie na kilka godzin dziennie, ślęcząc nad książkami, w które zaopatrzył go przewidujący ojciec. Wierny Dingo kładł się na skórze tygrysiej i nie odrywał wzroku od swego pana. Dni szybko mijały, a do Tomka uśmiechała się już nowa, tajemnicza przygoda. Czytał Artur Pontek.